Leki i lekarze skracają życie. W czasach antycznych ludzie żyli dłużej i zdrowiej bez lekarzy i leków. Według danych z USA błędy medyczne i leki na receptę są trzecią główną przyczyną śmierci po raku i chorobach serca. W Polsce jest tak samo, tylko służba zdrowia jest państwowa i państwo pilnuje, żeby nikt nie sądził się z państwową służbą zdrowia.
Dzień dobry. Nasza cywilizacja zbudowana jest na serii oszustw wynikających z głupoty tłumów kierowanych przez grupy interesów. Głupota polegająca na zaufaniu do władz i nauki jest normą. Każdego dnia bombardowani jesteśmy wiadomościami o zwiększonej umieralności na raka, choroby serca, cukrzycę i inne tak zwane choroby cywilizacyjne, a jednocześnie jesteśmy dumni z postępu medycyny i wierzymy, że żyjemy dzięki temu najdłużej w dziejach ludzkości. Tymczasem to, że zwiększa się umieralność na choroby, to fakt, którego nie da się ukryć. To zaś, że żyjemy dłużej, to dane wyciągnięte z kapelusza oszukańczej medycyny. Tak w przypadku religii opartych na Biblii lub oszustwa globalnego ocieplenia, o którym zrobiłem mój poprzedni film, nikt nie bada faktów lub nawet nie zastanawia się nad bredniami powtarzanymi od rana do wieczora w mediach. Na przykład zwiększa się umieralność na raka. Żyjemy dłużej. Zwiększa się umieralność na choroby serca. Żyjemy dłużej. Mamy epidemię cukrzycy. Dzięki owocom żyjemy zdrowiej. Zwiększa się umieralność na choroby cywilizacyjne. Mamy postęp medycyny i żyjemy dłużej. Ludzie, to nie jest możliwe. Jeśli zwiększa się umieralność, to żyjemy krócej. Niestety. W Europie Bismarck ustalił wiek emerytalny w wieku XIX na 65 lat, bo ludzie żyli średnio 90 lat. Mój dziadek i babcia żyli 94-96 lat na wsi w Białobrzegach pod Kockiem. Lekarza nie widzieli i większość mieszkańców tej wsi w tych czasach dożywała 90. Co ciekawsze, dopiero Gierek wprowadził ubezpieczenia medyczne dla rolników i nikt przed rokiem 1970 nie chodził do lekarza i nie brał leków. Ludziom wyprano medialnie mózgi do tego stopnia, że większość wierzy, że kiedyś ludzie żyli średnio 30 lat.
A jest to czysta fantazja rozpropagowana medialnie przez trujące nas lekami i skrócające nam życie koncerny farmaceutyczne. Antyczni historycy i zachowane do dziś dane statystyczne Imperium Rzymskiego podają jasno, że w czasach antycznych ludzie żyli średnio dłużej niż dziś. W antycznej Sparcie zawodowych żołnierzy zwalniano do cywila później niż my to robimy w czasach dzisiejszych, bo w wieku 60 lat. Więc ta armia była zdrowsza i długowieczniejsza niż dziś i nie mogła żyć średnio lat 30. Historycy piszą, że antyczni Persowie żyli średnio 80 lat, ale kapłani i królowie perscy, którzy byli kapłanami od czasów Cyrusa Wielkiego do czasów Jezusa, jeśli ich nie zamordowano, to wszyscy przekraczali wiek 100 lat. Na przykład o perskim królu Dariuszu Biblia podaje, że żył lat 120. Najdłużej w czasach antycznych żyli Etiopowie długowieczni, a po nich zaraz plasowali się Egipcjanie. O średniej długości życia Etiopów w V wieku przed Chrystusem tak donosi ojciec historii Herodot w dziejach, powtarzając wiadomość dwukrotnie. Etiopowie długowieczni żyją średnio 120 lat, a wielu ten wiek przekracza. Żywią się wyłącznie mięsem i wszystkim, co z mleka pochodzi. Zaraz na drugim miejscu po Etiopach Herodot stawiał Egipcjan, wśród których spędził wiele lat. O nich wspomina w dziejach, że ze wszystkich narodów są najzdrowsi. O Egipcjanach pisze też żydowski historyk i kapłan Flawiusz. Żydowska sekta Eseńczyków przeniosła się z Egiptu do Palestyny w czasach Jezusa i reprezentowała typową dla Egipcjan zdrowotność i długowieczność. Tak o ich długowieczności pisze w I wieku naszej ery Flawiusz w wojnie żydowskiej, traktując to jako rzecz normalną. Eseńczycy żyją do późnej starości, tak że przeważnie osiągają wiek ponad 100 lat, a zawdzięczają to, jak sądzę, prostemu i regularnemu sposobowi życia. Również Rzymianie w I wieku naszej ery żyli znacznie dłużej niż my. Długowieczny senator i autor Encyklopedii Rzymskiej Pliniusz Starszy tak podaje w historii naturalnej o tragedii pogorszenia się zdrowotności i zwiększonej śmiertelności w związku z pojawieniem się w Rzymie armii profesjonalnych lekarzy. <clears throat> Stąd ów tragiczny napis na grobowcach. Umarłem od nazbyt wielkiej ilości lekarzy. Codziennie zachodzi jakaś zmiana w metodach leczenia, tylokrotnie przewałkowanych. Udajemy się tam, gdzie nas zapędzą wiatry greckie. Jest rzeczą jasną, że które tylko z owych szarlatanów umie dobrze mówić, zaraz staje się panem naszego życia i śmierci. A przecież tyle tysięcy ludów żyje bez lekarzy, nawet bez lekarstw, jak i lud rzymski przez 600 laty. Ten, choć nie jest pochopny do przyjmowania nowych umiejętności, to jednak medycyny był bardzo chciwy, aż się z nią zetknął i się od niej odżegnał. Medycynę wprowadzili Rzymianom Grecy, jak mawiał Kato. Za każdym razem, kiedy oni rozpowszechnią u nas coś ze swej nauki, wprowadzą ogólny upadek, specjalnie wtedy, jeśli przyślą swoich lekarzy. Sprzysięgli się, żeby wszystkich barbarzyńców zabić swymi lekami. A i to nawet robią za pieniądze, żeby im ufano i żeby mogli tym łatwiej szerzyć spustoszenie. Nas też zaliczają do barbarzyńców i traktują jeszcze pogardliwiej od innych, nadają nam ośmieszające przezwisko prostaków. Zabraniam ci kontaktów z lekarzami. Otóż ten Kato umarł, licząc 85 lat. Nikt więc nie może mu zarzucić, jakoby miał zbyt mało czasu na zebranie doświadczeń. Lekarze uczą się na nasze ryzyko i przeprowadzają doświadczenia kosztem naszego życia. Jedynie lekarzowi wolno bezkarnie zabić człowieka. Co więcej, nie dosięgają go żadne wyrzuty. Pacjentów oskarża się o brak umiarkowania i w ogóle rzuca się winę na tych, co zmarli. Kiedy zaś Greków wypędzono z Italii, a było to długi czas po Katonie, specjalnie wymieniono lekarzy. Tak pisze Pliniusz. <clears throat> Starożytni Rzymianie byli narodem rozsądniejszym od narodów nam współczesnych i wygonili lekarzy z Italii.
Dzięki temu żyli dłużej i zdrowiej. Encyklopedia Rzymska podaje długowieczność mieszkańców Italii według spisu ludności przeprowadzanego w I wieku naszej ery. I tak. W regionie pomiędzy Apeninami a Po 120 lat żyły 3 osoby w Parmie i jedna w Brescello. W Parmie dwie 125 lat. Jeden mężczyzna w Piacenza i kobieta w Faenza 130 lat. Lucjusz Terentiusz, syn Markusa w Bolonii 135 lat. Marcus Aponiusz i Tertulla w Rimini 137 lat. W rejonie Piacenza w mieście Valeja 6 osób osiągnęło wiek 110 lat, a 4 120. Ponadto jedna osoba, Marcus Maciusz Felix, syn Markusa z Galerianów, żył 150 lat. W innych częściach Italii spis ludności przeprowadzony w 8 rejonach pokazał, że 54 osoby osiągnęły wiek 100 lat, 14 osób wiek 110 lat, 2 osoby 125 lat, 4 wiek 130 lat, 4 osoby 137 lat, a 3 osoby 140 lat. Takie dane podaje Pliniusz. Ja moją nową serię zatytułowaną Oszukańcza medycyna dedykuję przegonieniu lekarzy z domu i przekazaniu wiedzy historyka, jak żyć długo i zdrowo i wyleczyć się samemu z chorób, których nieuleczalność jest spowodowana chciwością medycyny. Na zdrowym ani lekarz, ani aptekarz nie zarobi. Ja od 15 lat nie chodzę do lekarzy i nie kupuję żadnych leków, a zdrowie mam jak koń. Tacy jak ja budzą przerażenie u medyków i aptekarzy. Bo co będzie z nimi, jeśli ty, jak ja, wyzdrowiejesz i przestaniesz korzystać z usług medycyny? Tragedia. Kompletne zniszczenie medycyny. I tylu popłatnych zawodów. Dziękuję.